Jakie są przyczyny kryzysu w Kościele? W jaki sposób demony i biskupi niszczą go od środka? Jaka jest rola szatana w tym kryzysie? O tym w najnowszej książce Stanisława Krajskiego, dostępnej w capital book kropka p l.
Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski T V. Dzisiaj będę mówił o tym, jak nasila się kampania zmierzająca do tego, żebyśmy nie jedli, nie jedli mięsa i jak aktywnie w tej kampanii uczestniczy Caritas Polska, czyli instytucja kościelna powołana do tego, żeby pomagać wszystkim potrzebującym. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, zapraszam do zadawania pytań. Najlepiej jakby Państwo przesyłali je w mailach. Podjąłem dzisiaj ten temat, ponieważ pojawił się w mediach, między innymi na P H dwadzieścia cztery, z tego portalu będę cytował materiał informujący o ostatnim raporcie <coughs> Banku Światowego. Czytam ten materiał. Nasila się kampania wymierzona w produkcję i konsumpcję mięsa. Do grona autorytetów, w cudzysłowie, straszących katastrofą klimatyczną grożącą rzekomo Ziemi z powodu powszechnych obyczajów kulinarnych, dołączył Bank Światowy. Globalna instytucja na podstawie swojego raportu wzywa do restrukturyzacji branży rolniczej w celu zmniejszenia emisji, emisji gazów cieplarnianych. Jednym ze sposobów ma być zmniejszenie popytu na żywność pochodzenia zwierzęcego. <coughs> Zdaniem autorów raportu kraje bogate powinny wspierać produkcję niskoemisyjnej żywności, takiej jak drób, owoce i warzywa, kosztem wsparcia dla producentów mięsa i nabiału. Eksperci Banku Światowego wyliczyli, że światowy przemysł spożywczy powoduje, że aż jedną czwartą emisji gazów cieplarnianych. Połowa obszarów, na których mogą potencjalnie mieszkać ludzie, ma obecnie przeznaczenie rolnicze. Emisja gazów cieplarnianych związana, emisje gazów cieplarnianych związane z rolnictwem są tak wysokie, że mogą zaważyć na tym, iż nie uda się zatrzymać wzrostu średniej temperatury globalnej powyżej półtora stopnia Celsjusza. To fragment raportu pod tytułem Przepis na planetę nadającą się do życia. Według Banku Światowego należy przerzucić część kosztów walki o klimat na konsumentów żywności. Czytaj, tak podnieść ceny, na przykład mięsa, żeby ludzie kupowali go mniej lub wręcz niemal wcale tego nie robili. Zdaniem autorów raportu zbyt mało inwestycji ma na celu ograniczenie emisji z branży rolno-spożywczej. Redukcja emisji może mieć wpływ na sytuację gospodarczą w wielu krajach, dlatego wymaga ostrożnych działań oraz kosztów działań, ale koszty zaniechaj będą wielokrotnie większe. Rządy powinny wycofać się z polityki wspierania przemysłu mięsnego na rzecz żywności niskoemisyjnej. Jeśli państwa chciałyby zredukować o połowę poziom obecnych emisji związanych z produkcją jedzenia, nakłady na ten cel powinny być podniesione aż osiemnaście razy, czyli do dwustu sześćdziesięciu miliardów dolarów w ciągu roku. Możemy się spodziewać także wzmożonej propagandy zniechęcającej do jedzenia mięsa. Zapewne autorzy badań i ich sponsorzy dadzą ludzkości dobry przykład i jako pierwsi porzucą jedzenie steków i kotletów. To już uwaga od autora od P H dwadzieścia cztery. I tak, pamiętają Państwo, bo robiłem na ten temat programy, Bill Gates wydał taką programową książkę, w której jeden bardzo obszerny rozdział poświęcony był no właśnie rezygnacji z jedzenia mięsa, temu jak to krowy, szczególnie krowy, zabijają planetę i ten rozdział dotyczył też no, propagandy mającej zmierzać do tego, żeby ludzie mięsa nie jedli. No i teraz zaglądam na stronę, na stronę Caritas Polska. Jest taka podstrona Caritas Laudato Si, która jest poświęcona realizacji wskazań encykliki Laudato Si, taka jest teoria, Laudato Si Franciszka. Ta strona jest dotowana przez pieniądze z różnych źródeł. Dotował ją rząd PiS, dotuje ją Unia Europejska. No i na tej stronie pojawił się artykuł programowy pod tytułem Czym zastąpić mięso w diecie? Artykuł jest autorstwa Joanny Zielewskiej. Próbowałem znaleźć informacje na temat tej pani. Są tylko informacje, które pochodzą od niej samej. No i z tych informacji wynika, że studiowała na Wydziale Technologii Żywności Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie. Pisze, w trakcie studiów pracowałam w wielu miejscach żywienia zbiorowego, aby przekonać się, jaką żywność nam oferują. Były to restauracje, tak zwane sieciówki i zwykłe, prywatne. Ostatnią moją pracą etatową było stanowisko sprzedawcy w piekarni w Krakowie, w której zostałam niesłusznie oskarżona o kradzież i zwolniona. Nie było łatwo, potrzebowałam pieniędzy na swój gabinet dietetyczny, który marzył mi się od początku. Na szczęście po kilku miesiącach udało się zebrać środki i w lipcu dwa tysiące piętnastego roku oficjalnie otworzyłam swoją poradnię dietetyczną w samym sercu Krakowa.
rynku głównym. Od tego momentu pomagam wielu osobom w różnych problemach. Coraz częściej zgłaszają się pacjenci z chorobami autoimmunologicznymi, niestety najczęściej ze stwardnieniem rozsianym czy zapaleniem tarczycy Hashimoto. Dieta daje naprawdę dobre efekty, a włączając suplementację chorzy czują ulgę. Są osoby, które obecnie są w stanie remisji dzięki współpracy ze mną, co mnie bardzo e, cieszy. No i ta pani się chwali certyfikatem uczestnictwa w szkoleniu Instytutu Mikroekologii, holistyczne podejście do człowieka. I tak, zaglądamy w ten materiał. <clears throat> Przeczytam Państwu początek i koniec tego artykułu. Początek jest następujący. Roślinna kuchnia ma mnóstwo zalet, jest lekka, niedroga i bardzo różnorodna. Na diecie wegetariańskiej można schudnąć, cieszyć się niespożytą energią, poprawić wyniki badań, zwłaszcza te dotyczące poziomu cukru, cholesterolu i ciśnienia. Choć jadłospis bazujący na produktach roślinnych sprzyja dobremu samopoczuciu i długowieczności, co potwierdzają liczne badania, nadal wiele osób, osób obawia się życia bez mięsa. A koniec artykułu jest taki. Dietę wegetariańską charakteryzuje niska gęstość energetyczna i wysoka gęstość odżywcza. W diecie bezmięsnej nie ma mowy o dostarczeniu organizmowi złego cholesterolu. Organizm ma tylko ten, który sam sobie wyprodukuje. I to mu wystarcza. Dostarcza natomiast zwiększonej liczby niezbędnych, nienasyconych kwasów tłuszczowych. No i cały artykuł to jest yy, propaganda, yy, straszenie przede wszystkim, no, że mięso może nas zabić, że trzeba zrezygnować z mięsa, że bez mięsa można spokojnie i dobrze żyć. No i czytamy tam między innymi. W bezmięsnej diecie dostarczamy organizmowi więcej węglowodanów złożonych oraz błonnika pokarmowego. Mięso go nie ma, a także witamin rozpuszczalnych w wodzie, głównie C. Taka dieta dzięki zwiększonej ilości warzyw i owoców dostarcza także wiele związków działających przeciwutleniająco, dzięki czemu wykazuje działania przeciwnowotworowe. Wyeliminowanie z diety mięsa i produktów mięsnych wiąże się ze zmniejszeniem zagrożenia dla zdrowia ze strony węglowodorów aromatycznych, nitrozeamin, antybiotyków, leków weterynaryjnych, a także salmonelli i innych chorób, które mogą być wywołane spożyciem mięsa. Pamiętajmy, że dziewięćdziesiąt osiem procent mięsa pochodzi z chowu e, przemysłowego, a nie są to produkty wartościowe. Wegetarianie są w grupie niskiego ryzyka, jeśli chodzi o otyłość, nadciśnienie, choroby układu krążenia, nowotwory, kamicę nerkową i pęcherzyka żółciowego, zaparcia i hemoroidy.
Wiele badań wskazuje na to, że weganie mają niższe ryzyko zachorowania na cukrzycę typu drugiego i niższe ryzyko insulinoodporności. Wegetarianie, jedząc więcej owoców i warzyw, dostarczają do organizmu więcej potasu, magnezu, witaminy C i K. Składniki te zmniejszają wydalanie wapnia, przez co przyczyniają się do zachowania masy kostnej. Polscy immunolodzy rekomendują dietę roślinną jako tę, która wspiera naszą odporność, ponieważ wpływa korzystnie na stan jelit, które są prawdopodobnie najważniejszym, a na pewno największym elementem układu odpornościowego. No i dalej jest taki obszerny rozdział w tym artykule. Nie moda, ale szansa na dłuższe życie. Wolne od mięsa to wolne od wielu zdrowotnych problemów. Kuchnia roślinna sprzyja różnorodności na talerzu, zatem w nieskomplikowany sposób dostajemy to, co dla nas najzdrowsze. W naszej diecie jest za dużo mięsa. Jego białko obciąża pracę nerek i wątroby, a zawarty w nim tłuszcz przyczynia się do powstania miażdżycy oraz nowotworów jelita grubego. Dlatego powinniśmy jeść mięso nie częściej niż dwa razy w tygodniu, ale to jest na początek, a później już w ogóle ani mięsa, ani mleka, ani jajek, ani masła i tak dalej. Bezmięsne menu <coughs> ma sporo zalet, a jedną z nich jest mniejsza miłość do słodyczy. Ta miłość to zmora naszych czasów. Kochamy cukier i jemy go za dużo w postaci słodyczy i w produktach, gdzie jest chytrze przemycany przez producentów. Wszak piekielnie ostry ketchup ma tylko szczyptę pikantnych przypraw, a jakieś dwadzieścia procent cukru. Walczymy z insulinoodpornością, cukrzycą, nadwagą, zespołem metabolicznym, ze skutkiem raczej słabym, bo ludzie z cukrowymi problemami, bo ludzi z cukrowymi problemami nie ubywa. Tymczasem dieta wege pozwala rozwiązać problem w sposób naturalny i bezboleśny. Zauważono bowiem, że osoby, które nie jadają mięsa, rzadziej są łasuchami. Zapewne jest to między innymi zasługa dużej ilości składników bogatych w węglowodany złożone, które zapobiegają skokom poziomu glukozy we krwi i napadom głodu. No i teraz tak. Niby ta autorka jest dietetyczką. A teraz przechodzi do argumentacji już zupełnie innej. Kolejny punkt jej artykułu nosi tytuł Nie tylko argumenty zdrowotne. Wegetarianizm to sposób odżywiania, który sprzyja nie tylko zdrowiu, ale również kondycji planety. Przemysł mięsny pochłania niewyobrażalne ilości wody. Do wyprodukowania jednego kilograma wołowiny potrzeba czternaście tysięcy pięćset litrów, jeden kilogram wieprzowiny wymaga prawie sześć tysięcy litrów, a jeden kilogram mięsa drobiowego cztery tysiące trzysta trzydzieści litrów wody. Jednocześnie z powodu produkcji mięsa do atmosfery trafia bardzo dużo dwutlenku węgla i wiele innych szkodliwych gazów. Nie bez znaczenia jest też aspekt etyczny.
Przemysłowy chów zwierząt ma być wręcz ekstremalnie tani. To sprawia, że zwierzęta narażone są na cierpienie, żyją w bardzo złych warunkach i są zabijane w sposób niehumanitarny. Kontrole na całym świecie pokazują, że nie sposób zapanować nad nadmiernym podawaniem im antybiotyków i innych leków, <clears throat> które kumulują się w ich mięśniach i nie znikają wraz z ubojem. Do tego w hodowli liczy się czas, więc hodowcy robią wszystko, by zwierzęta jak najszybciej osiągnęły odpowiednią wagę, dlatego dziś mięso, które kupujemy w spożywczakach i hipermarketach, nie ma tych wartości co trzydzieści czterdzieści lat temu. No i teraz to jest ciekawa rzecz, bo ja <laughs> pamiętam dawno, dawno temu, jeszcze za czasów, kiedy mięso królowało i było dobre, pojawił się taki naukowy artykuł pod tytułem Wegetarianie żyją krócej. I artykuł dotyczył odżywiania się wegetarian zimą, kiedy jedzą te wszystkie rośliny hodowane pod folią, bez naturalnego światła, <clears throat> bez ziemi, na, według tak zwanej hydroponiki, czyli na wodzie, która płynie z chemikaliami przez watę szklaną. I twierdzenie dziś, że mięso zawiera różne szkodliwe chemiczne składniki, a nie, a przemilczanie tego, że rośliny też je zawierają i to często, szczególnie zimą w większym stopniu, kiedy je się hiszpańskie pomidory, ogórki i innego typu zieleninę, no to jest jakieś przekłamanie, prawda, bo przemilczanie prowadzi do takich wniosków przez czytelnika, które no, są fałszywe. I tak, autorka rozprawia się w tym artykule ze wszystkimi, jak ona to nazywa, mitami i proponuje, żeby no, każdy przeszedł na weganizm, tylko stopniowo. I pisze tak, na początku zmieniamy mięso czerwone na drób, rezygnujemy lub ograniczamy nabiał, ale w menu nadal powinny być ryby i jajka. Nie marnujemy przy tym żywności, oczywiście, to druga y, polityka ich, y, dlatego dojadamy, nie kupując nowych, produkty przetworzone, parówki, salami, pasztety, a później schodzimy, schodzimy, aż zostają same y, rośliny. Y, No i ona mówi o tym, że no, można doprowadzić do sytuacji, w której rośliny, jedzenie roślinne da wszystko to samo, co mięsne. I ja bym powiedział tak, no można, tylko ja znam wegan kilku, no i co oni robią? Wciąż liczą te wszystkie składniki, dobierają te rośliny, ziarenka, orzeszki, To jest, robią badania, czy przypadkiem coś im nie we krwi nie jest w mniejszej ilości. To jest ciężka i, i pracochłonna praca i z reguły większość wegan no, po jakimś czasie już nie jest takich drobiazgowych i to powoduje, że zaczynają mieć niedobory w organizmie różnych potrzebnych do życia elementów. Prawda? Więc albo poświęcanie jedzeniu tyle czasu, że to zajmuje znaczną część dnia, albo szkody dla organizmu. Ale najlepszy jest argument dotyczący smaku. No, no bo zobaczmy, że tutaj Caritas próbuje odciąć nas od całej wielkiej europejskiej i polskiej kultury kulinarnej, kultury stołu, prawda, wspaniałych potraw, głównie <laughs> jednak mięsnych. No i tłumaczy to tak, że jest taki punkt w tym artykule, a jeśli będzie mi brakowało mięsa, taki jest tytuł punktu. Największe nasze obawy wiążą się z brakiem smaku mięsa. To już kabaret tutaj, posłuchajcie Państwo uważnie. Największe nasze obawy wiążą się z brakiem smaku mięsa, szczególnie gdy jemy je od zawsze i nadal robią to wszyscy lub prawie wszyscy wokół. Co jeśli nagle zapachnie nam chrupiący schabowy, skwierczący na patelni sąsiadki? Akurat ta obawa jest jedną z najmniej zasadnych. Liczne badania przeprowadzone wśród bywalców restauracji pokazują, że w schabowym najbardziej urzeka nas panierka. A tę można spokojnie zastosować w kotlecie z selera e, czy boczniaka. Więc zauważmy, <laughs> no to, to jest już, znaczy kompletna, mówiąc delikatnie, nieprawda. Niech ktoś weźmie, opanieruje selera, go zje i zobaczymy, kto powie, że to dokładnie to samo, ten sam smak, co schabowy. Poza tym no jest tysiące potraw mięsnych wspaniałych, yy, które yy, tutaj by yy, oni wyeliminowali. No i dalej pisze tak. Aby nie chodziły za nami ulubione niegdyś smaki, trzeba uniknąć błędów, które sprawiają, że mamy yy, zachcianki. Yy, To znaczy, tutaj jest taka propozycja, żeby zrezygnować ze wszystkiego tego, co dotąd było dla nas smaczne i określić to chęć jedzenia szyneczki, jajecznicy na boczku, flaków, wątróbek, steków wołowych. No to wszystko są zachcianki i odpowiednio sterując jedzeniem roślinnym i swoją własną psychiką możemy doprowadzić do tego, że takich zachcianek nie będziemy mieli. A dlaczego nie mamy ich mieć? No, tu autorka powtarza wciąż, że mięso zabija. I to jeden z fragmentów, argumentacja e, dotycząca e, argumentu. Bez mięsa będę chodzić głodny. No to fałszywy argument, pisze autorka. E, Pisze tak, to kolejny mit. Jeśli w posiłku znajdą się wszystkie makroelementy we właściwych proporcjach i dobrej jakości, węglowodany złożone, pakiet białek, dobre tłuszcze, no właśnie, ona tam pisze o orzechach, o różnych ziarenkach, prawda? Raz to zdobyć, dwa za to zapłacić. Okazuje się, że takie życie wegetarianina to nie tylko jest ciągłe poszukiwanie żywności i liczenie kalorii, białka, witamin, mikroelementów, ale również no, olbrzymie e, koszty. E, to kolejny mit. Jeśli w posiłku znajdą się wszystkie makroelementy we właściwych proporcjach i dobrej jakości, węglowodany złożone, pakiet białek, dobre tłuszcze, to o głodzie można zapomnieć. Paradoksalnie to mięsnym posiłkiem nie zawsze można się najeść. Jeśli zjemy smażone mięso bogate w tłuszcze nasycone, to podziała ono tak, jak duża porcja słodkości. Gwałtownie podniesie poziom cukru we krwi. W dodatku tłuszcze zwierzęce inicjują stany zapalne, które mogą niszczyć trzustkę i zaburzać produkcję insuliny, hormonu, który nad cukrem panuje. Po prostu wrażenie ciężkości w żołądku spowodowane przeciągającym się wielogodzinnym trawieniem mylimy z najedzeniem, czyli stopniowym uwalnianiem energii, a to dwa e, różne e, stany. No i ostateczny argument, taki gwóźdź do trumny mięsa. Coraz więcej autorytetów naukowych, podpierając się solidnymi badaniami, przekonuje, że nadwyrężone zdrowie, słabą kondycję, a także niektóre przewlekłe schorzenia i dolegliwości można pożegnać, przestawiając się na roślinne menu. Znaczy, zobaczcie Państwo, czym się teraz Caritas zajmuje, prawda? I e, To jest propaganda i w większości fałszywa. Prawda? I odcinająca nas od pewnej kultury kulinarnej, od pewnej tradycji, od tego, co naucza Pismo Święte i co jest w nauczaniu Kościoła. No i teraz, dlaczego oni to robią? Znaczy Caritas Polska to robi ewidentnie dla pieniędzy, chociaż może jest tam też ukryta jakaś piąta kolumna. Natomiast dlaczego oni y, robią wszystko, żebyśmy przestali jeść mięso? No i odpowiedzi na to pytanie jest wiele i te odpowiedzi są już na oddzielny y, program. Dziękuję bardzo.